Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku dotyczących zmian w Black Desert Online. Dzisiaj jest 19 października, środa, więc standardowo sobie sprawdzimy, co dla nas przygotowali, a tym razem jest bardzo duży update, duża zmiana, bo aż 3,36 GB i w końcu pojawia się Magnus, czyli kolejny questline, który możemy zrobić, a w zasadzie musimy z racji tego, że ukryty tutaj jest skill, który możemy sobie odebrać na samym końcu tych zadań, a ich jest około 110 i również wiele więcej nagród. Możemy rozpocząć tego questline'a od duszka, wystarczy nacisnąć przecinek, main quest i potem macie Abyss One The Magnus Story. Tutaj jest nawet opisane, potem musicie zacząć od NPC-ka w Veli i możecie kontynuować. Po prostu będziecie szli quest za questem. Problem jest taki, że bardzo często pojawiają się błędy z tego, co widziałem, i postaram się Wam to pokazać, jakie to są. Czyli tutaj, że w jednym z questów jest na przykład boat underwater, czyli jakaś łódź będzie pod wodą, albo jakiś chariot się nie pokazuje, NPC zablokowany, tak więc jest wiele problemów z tymi questami i tutaj są generalnie jakieś rozwiązania, więc jeżeli chcecie albo macie jakiś problem z tych tutaj wypisanych, to polecam Wam zerknąć i tutaj są odpowiedzi, jak można ewentualnie to rozwiązać, żebyście mogli skończyć te zadania. Tak więc tutaj są opisane troszeczkę te zadania o Magnusie i tak dalej. Wymagania są takie, że nie można tego robić w party albo platunie, ale już słyszałem w mojej gildii, że normalnie duo te questy dało się zrobić, tak więc tutaj jest prawdopodobnie też błąd. Jeżeli chodzi o duele, to nie można też rozpoczynać. Non-class weapon, czyli na przykład jeżeli macie wędkę, jakieś trading goods, czyli jeżeli macie jakieś coś do wymiany, jakieś skrzynki poniżej 0 karmy, jeżeli jesteście poszukiwani, czyli w zasadzie poniżej zerowej karmy, Alt C jeżeli odpalicie, czy postać trialowa. Jeżeli chodzi o gear, to prawdopodobnie napotkamy tutaj jakiś inny gear, który możecie zobaczyć, czyli tu jest na przykładzie Shy, Florank of the Challenger. Prawdopodobnie będziemy przeniesieni do jakiejś instancji tego typu i mamy tutaj jakby, na pewno kojarzycie to z Areny of Solar, bo to jest upodobnione, więc będzie tutaj po prostu trochę inny gear. I na samym końcu w zasadzie będzie nagroda, czyli Pen Boss Gear. Macie do wyboru jedną jedną część i to jest gwarantowany pen, taki sam jak byście kupili z marketu, czy zrobili przez gwarantowane peny, ale tutaj wystarczy po prostu zrobić zadanie. Tak więc wybierzcie sobie to, co Wam brakuje, bądź to, co chcecie ewentualnie na czym zarobić, a tylko są dwa przedmioty, na których możecie aktualnie zarobić. Jest to Dim Tree Spirit Armor albo Griffon Helmet, bądź Giant Helmet, bo to w zasadzie to samo. I w zasadzie Red Nose Armor tak samo, czyli te cztery części, <laughs> czyli klata albo hełm, czemu się to nie do teraz, czyli albo klata, albo hełm, możecie zrobić z tego Lebraskę bądź Black Stara i przepraszam, Fallen Goda i wtedy będziecie mogli to sprzedać, czyli będziecie musieli zrobić 10 leveli Kafrasów, potem dorzucić do tego Flame'a i wtedy jak przemienicie to właśnie na ten lepszy gear, będziecie mogli sprzedać. Pozostałe po prostu zostają u Was w inventory. Z tego, co tutaj jest wyjaśnione, to prawdopodobnie po zrobieniu tych zadań Magnusa będzie fast travel, czyli będzie można się przenosić z jednego do drugiego miasta i tutaj można zobaczyć Bartali Farm w Balenos i gdzie można wyjść, ile to kosztuje. Prawdopodobnie to jest właśnie po ukończeniu właśnie tego Magnusa, albo to jest tylko i wyłącznie w trakcie tego questu. Tutaj nie jest to dobrze wypisane. Kolejny to będzie po prostu storage, który będziemy mogli sprawdzać, gdziekolwiek jesteśmy. Wystarczy wejść na przykład do Veli, możecie sobie sprawdzić storage z Duvencrune, przenosić przedmioty i nie ma z tym żadnego problemu. Są drobne też blokady, że się tak wyrażę, czyli po prostu rzeczy, które nie możecie przenosić. Tutaj jest to wypisane, czyli na przykład wymienialne przedmioty. Nie wiem, co pod tym się kryje. Tradowalne itemy, tutaj chodzi właśnie o life skill trading, treasure items, czyli te wszystkie rzadkie przedmioty, w tym Ornate Spirit Essence, Odor Spirit Essence i podstawowe eliksiry, które możemy kupić w sklepie, tego się nie da przenosić. I tak jak wspomniałem, nowy skill dla wszystkich klas, nazywają się one Abyssal Legacy. No i one są dostępne dopiero, kiedy właśnie skończycie questline'a Magnusa, czyli to się wszystko ze sobą łączy. No i tutaj są jeszcze również nagrody, jeżeli będziecie kontynuować, czyli Walencja, Calfon, z każdego jakby regionu otrzymujecie trochę nagród i na samym końcu za oczywiście najlepsze, czyli 120 face stacków, 500 crossstone'ów i 15 dni value pack.
Również dostępne są dodatkowe tytuły i przechodzimy sobie również do eventów. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, jak Wam idą questy, ponieważ no cóż, z tymi bugami i ich jest 110 questów, to troszeczkę zajmie. Jak macie jakieś problemy, dajcie znać, może uda nam się rozwiązać. Pierwszy z nich to jest Marnie Spooky Playground is Open, czyli możecie sobie przejść do tych questów. Pamiętajcie, że jak naciśniecie O i tam jest zakładka Events, to pojawią Wam się te zadania. I tu możecie zbierać coś takiego jak Black Spirit Die. I one mają dwa kolory i wtedy możecie skorzystać z specjalnego, nie wiem, czy tutaj będzie, nie, nie ma, nie jest pokazane, czyli po prostu te kostki możecie używać na specjalnej planszy, którą będziecie mieć pod Escape i będziecie mogli zbierać dodatkowe nagrody. Również są buffki w tym miejscu. Tutaj ten daily się nazywa Object with the Witch's Power i tu możecie sobie wybrać jeden z tych trzech buffów. No i oczywiście jeden jest dobry do grindu, drugi do life skilla i jeszcze do... Aha, bo one są po prostu osobno, czyli dwa do life skilla i jeden do grindu. I są również odpalone adventure logi, czyli specjalne rzeczy, które musicie zrobić i otrzymujecie też nagrody. Ja to już mam zrobione, więc wydaje mi się, że już nie jestem w stanie zrobić tych logów, ale tutaj na przykład jest Find Accessory Box trójka, więc warto zrobić, a wystarczy znaleźć 5 halloweenowych pumpkinów do Techtona. Wymienialne przedmioty, czyli jak będziecie robić tam zadania właśnie w tym halloweenowym miejscu, tu powinno być wypisane, a nie ma tutaj wypisane, tutaj będzie. To są te skille. O, tutaj jest. A tak wygląda te miejsce. A tu będziecie mogli to wszystko robić i to jest pod Calpheonem. Zaraz po prawej stronie możecie sobie znaleźć te miejsce. Tak generalnie wygląda, również jest zaznaczone na mapie. Ale wrócimy sobie jeszcze do eventów. Pójdziemy dalej. Czyli Witch Way to Innocence. Jak możecie zobaczyć, to będzie coś ala taki boss, który będzie dostępny w Europie w wtorki, czwartki oraz niedzielę na godzinę 17 albo o 23:15 w poniedziałek, środę i piątek. Możecie również jeszcze z rana dorwać się do tego World Bossa, który jest o 10 w poniedziałki, środy, piątki i soboty. Nie wiem, czy tutaj jest napisane, gdzie on się pojawia. Chyba nie.
Okej, a to dziwne. I postaram się dać Wam znać w komentarzu, jak znajdę miejsce. Prawdopodobnie jest na mapie, ale muszę jeszcze się zalogować, odpalić, a zrobię to zaraz po tym, jak wrzucę filmik, bo czas mnie trochę goni. Non-stop Season Hot Time, czyli Combat Exp 300%, Skill Exp 50% oraz Life Exp plus 30%, ale tylko na serwerach sezonowych aż do 7 grudnia. Tak więc przez dłuższy okres, jeżeli chodzi o serwery sezonowe. Więc warto, warto. Gaze into the Abyss One the Magnus. No i tutaj jest właśnie opisane wszystko, czyli fast travel będzie połączone storage, pen, bossowy gear, ale tylko armor, nowy skill, no i pozostałe nagrody. Nie wiem, czy tutaj coś jeszcze jest więcej wypisane. Chyba nie. Okej, czyli po prostu <laughs> powtórzone to, co tam było u góry. To lecimy dalej. Abyss One Magnus Twitch Drop, czyli wystarczy oglądać streamy i dostajemy Oasis Box of Secrets. Im dłużej, tym więcej. A co one w sobie zawierają? Też nie ma. Okej. Czyli jakiś box. Dziwna rzecz. Zwykle pokazywali, co można tutaj zdobyć. No cóż. Horror House Contest Decorate. Czyli tutaj możecie dekorować swoje mieszkanie. Możecie to zrobić, musicie to zrobić na social media. Musi się to rozpoczynać od serwer, czyli europejski albo NA, w waszym przypadku europejski Horror House. Musi tam być minimum 4 screenshoty pokazujące właśnie halloweenowy content. Nie może być w żaden sposób edytowany i musi być pokazany family name. Więc to są wymagania, a za top 10, jeżeli uda Wam się, to otrzymujecie Mad Scientist Marlin's Propset i Contract Storage Butler Pietro. Za same spróbowanie swoich sił otrzymujecie Jukebox Decadent Dilettante. To jest jakiś przedmiot, który możecie wrzucić sobie do domku. Kolejny to BDO vs Halloween. Tutaj też możecie zrobić screenshot, ale musicie go zrobić w takiej ramce, którą tutaj widzicie. Czyli jak wygląda wasza zwykła postać, a jak będzie wyglądała na Halloween. I musicie być też kreatywni. Możecie to sobie tutaj po prostu zapisać i ładnie zedytować. Każdy powinien być w stanie to zrobić. To nie są jakieś super wymagania do tego wymagane.
Jeżeli chodzi o używanie tej ramki, nie? Chodzi mi o to, że tam Photoshop czy coś można użyć nawet online, jest dostępny, więc nie ma problemu. Pamiętajcie, że musi się to zaczynać od serwer BDO versus Halloween, czyli zamiast serwer wpisujecie tutaj EU, czyli jesteście z Europy. Musi być ten post widoczny publicznie, nie możecie go ukrywać prywatnie. Pamiętajcie, żeby był dodany region i <clears throat> również family name. A tutaj, aha, to po prostu w poście musicie wpisać. Prawdopodobnie tam w poprzednim evencie tak samo, że w poście musi być family name wpisane. Czyli tutaj musi być postać, która jest w kostiumie i poza kostiumem. Czyli to muszą być dwa screenshoty, tak jak przed chwilą wspomniałem. Tutaj jest przykład właśnie normalna postać, czyli tak jak do tej pory jest, a tutaj halloweenowa wersja. I jakie są tutaj nagrody? Nagrodą będzie Pumpkin Outfit Box i będzie 15 osób losowo wybranych. I tutaj macie Participation Form. Aha, chwila. Okej, bo tutaj pisze, że social media, a tam, że jeszcze się trzeba participation form. Aha, czyli nadchodzą. A dobra, to jest osobno. Czyli tutaj jest jeszcze fashion show. Możecie się zapisać i to będzie 24 października. Będziecie mogli się pochwalić waszą halloweenową postacią. Dobra, lecimy dalej. Halloween Black Spirit Adventure. Czyli właśnie to jest to, co wspomniałem właśnie z tymi kostkami. Tutaj macie tą planszę i pamiętajcie, że jeżeli tutaj macie dwa kolory, fioletowy i pomarańczowy, jeżeli użyjecie pomarańczowej kostki i wylądujecie na pomarańczowym, macie podwójną nagrodę, to samo z fioletowymi. Jeżeli nie, no to po prostu otrzymujecie normalną nagrodę, a nie podwójną. Jeżeli 4 razy zrobicie okrążenie, no to otrzymujecie Shakatu Shining Box Live, za 3 jest to Combat, za 2 macie te pomarańczowe kostki, 5 sztuk, za pierwszy to macie fioletową i za każde ukończenie dodatkowo jeszcze jeden Artisan Memory. <clears throat> Zmiany, czyli tutaj mamy właśnie te umiejętności, które dostaje każda postać i nazywa się to Abyssal Legacy umiejętności. To nie są rabamy, jak do tej pory mówili. No i tutaj możecie sobie zerknąć. No, oczywiście nie będziecie mogli od razu korzystać z tych umiejętności, musicie skończyć tego właśnie Magnusa i od tej pory, odkąd właśnie serwery wstały, każdy te zadania robi, więc możecie zobaczyć, ile tych umiejętności jest i całkiem są niezłe, ponieważ ten dla Lanki jest bardzo ciekawy. Zobaczmy sobie przykładowy dla Drakani, a tutaj jest na przykład frontal. To jest fajne, bo niektóre postacie nie mają po prostu prota.
Jeżeli chodzi o zawartość, to znowu tytuły na tych czatach grupowych zostały zresetowane. Jeżeli mieliście pierwsze trzy miejsca, jedno z pierwszych trzech miejsc, to otrzymujecie na 30 dni takie specjalne tytuły. Musicie po prostu zbierać jak najwięcej lajków, coś ala taki Facebook w BDO. Jeżeli się tym interesujecie, drobne zmiany tutaj są, czyli tu jest właśnie te miejsce halloweenowe, tak jak wspomniałem, Calpheon troszeczkę na dole na mapie po prawej. No i tutaj drobne zmiany, które nas tak już średnio interesują. Zobaczymy sobie jeszcze Pearl Shop, bo tam się pojawiły nowe outfity, zresztą można zobaczyć tutaj na zdjęciu. Czyli on kosztuje 2200 pereł. Macie Pumpkin Outfit Box i dodatkowo Spooky Scary, ale nie piszę tutaj, co to dokładnie znaczy. Tutaj jest inna wersja i zestawy oczywiście 7 plus 1 Spooky Scary Halloween Box, czyli tutaj mamy również loot boxy standardowo. Mamy 15% szans na 5000 crownstone'ów, a najwięcej 35% szans na 200 sztuk tych crownstone'ów. Następny to jest kolejny Halloween box. Możecie tutaj sobie kupić po prostu osobno za 810 pereł. Quadra Outfit Pack za 9110 pereł. Macie 4 outfity. Dodatkowo Spooky Scary Halloween Box, czyli ten jeden loot box, 250 crownstone'ów i drobne jeszcze do tego nagrody. The Magnus New Adventure Pack za 465 pereł. Macie value packa na 15 dni oraz Spooky Scary Halloween Box. Kolejny to jest Artisan Adventure Pack, czyli za 1800 pereł macie 100 sztuk Artisan Memory. No jest to nawet dość spora zmiana, bo 50% obniżki, ale tylko jeden zakup. Więc jeżeli ktoś jest maniakiem enchantowania, to na pewno mu się to przyda. Daily Crownstone Pack za 270 pereł jest 100 sztuk Crownstone'ów, więc też dobra cena z drobnymi nagrodami. Daily Training Pack za 60 pereł macie tutaj 10 scrolli Extra Mount X Scroll. Abyssal Memory Pack za 4050 pereł macie również 100 Artisan Memorków, dodatkowo 200 Crownstone'ów i 20 Valk's Cry. Większy ten zestaw kosztuje 6565 i zawiera 200 tych Artisan Memory, 300 Crownstone'ów i 30 Valk's Cry. Storage category, czyli wszędzie, gdzie jest kategoria storage, 20% obniżki. Pojawia się Skeletal Horse Gear, jeżeli ktoś chce kupić za 2000 pereł. Halloweenowe zestawy do domku, teraz wszystkie w przecenie.
I na wyprzedaży jest outfit dla Rangera Kamashella Delore Premium Set. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. Przepraszam za mój dość kiepski głos dzisiaj, ale jestem totalnie wyczerpany, nie wyspałem się za bardzo. Mam nadzieję, że uda Wam się zdzierżyć te moje patchnotesy. Na pewno zauważyliście, że mój kanał zmienił nazwę, czyli na Kaipiro. Jeszcze nie zdążyłem zmienić tu backgroundu i po prostu mam w tym troszeczkę większe plany. Postaram się po prostu Was poinformować w osobnym filmiku i po prostu wyjawić Wam, o co kaman w całej tej sytuacji. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Yo, yo!